Witajcie na kanale Akcja Żużel. Dzisiaj zobaczymy 10 największych stadionów żużlowych w Polsce. Dla dodatkowej informacji, pojemność brana jest z aplikacji PGE Ekstraligi i nie bierzemy pod uwagę stadionów jednodniowych typu Stadion Narodowy czy Stadion Śląski. No to co? Zaczynamy. Numer 10. Na miejscu 10 znajduje się Stadion Miejski Stal w Rzeszowie. Z obiektu korzysta drużyna Stali Rzeszów w piłce nożnej oraz w żużlu. Pojemność tego stadionu wynosi 11 547 miejsc. Otwarcie stadionu na ulicy Hetmańskiej 69 nastąpiło 26 czerwca 1955 roku w meczu piłki nożnej Polska B kontra Bułgaria B. Od 2006 roku miasto przejęło kontrolę nad obiektem. Średnia frekwencja w 2024 roku w Rzeszowie wyniosła 5100 zajętych miejsc. Jeśli chodzi o długość toru na stadionie, to wynosi ona 392,5 metra, a rekord toru wynosi 64,54 sekundy, a rekordzistą jest Patryk Wojdyło. Numer 9. Dziewiąte miejsce zajmuje stadion żużlowy w Bydgoszczy. Pojemność wynosi 11 800 miejsc. Otwarcie stadionu na ulicy Sportowej 2 odbyło się 3 sierpnia 1924 roku. Jest on własnością miasta Bydgoszczy, a jego zarządcą jest Bydgoskie Centrum Sportu. Z tego stadionu korzysta żużlowa Polonia Bydgoszcz i piłkarska Polonia Bydgoszcz. Przy stadionie znajduje się również wbudowany w 2010 roku minitor żużlowy imienia Mieczysława Połukarda, na którym odbywają się treningi i zawody mini żużlowe. Długość toru wynosi 348 metrów, rekord toru wynosi 59,64 sekundy, a rekordzistą jest Emil Sajfutdinow. Średnia frekwencja w 2024 roku wyniosła 7690. Numer 8. Na miejscu ósmym jest stadion Mosir w Rybniku. Stadion znajduje się na ulicy Gliwickiej 72. Stadion powstał w czerwcu 1939 roku. Stadion może pomieścić 12 484 widzów. Ze stadionu korzysta żużlowa sekcja Rowu Rybnik, także ta piłkarska. Stadion przechodził renowację w 2001, 2003, 2007 i 2013 roku. Jest też projekt przebudowy stadionu zrobiony przez Mamgus Architekci, która wygrała konkurs ogłoszony przez miasto. Według wstępnych szacunków budowa obiektu mogłaby się rozpocząć w 2027 roku, a pojemność stadionu zakładana jest na 15 tysięcy miejsc. Średnia frekwencja w 2024 roku wyniosła 6750. Długość toru wynosi 365 metrów, rekord toru wynosi 64,04 sekundy, a rekordzistą jest Mikkel Michelsen. Numer 7. Na siódmym miejscu znajduje się stadion miejski, inaczej nazywany Jaskółcze Gniazdo, czyli stadion w Tarnowie. Z obiektu korzysta żużlowa Unia Tarnów, lecz także piłkarska. Pojemność wynosi 12 790 miejsc. Stadion przechodził tylko dwie renowacje w 1972 oraz 2005 roku. Średnia frekwencja w 2024 roku nie jest podana, za to długość toru wynosi 385 metrów, rekord toru wynosi 68,08 sekundy, a rekordzistą jest Keynan Ryu. Numer 6. Szóste miejsce przypada Stadionowi Olimpijskiemu we Wrocławiu. Z obiektu korzysta Sparta Wrocław. Stadion Olimpijski może pomieścić maksymalnie 13 675 widzów. Oddanie obiektu do użytku odbyło się w 1928 roku. Czas budowy stadionu trwał 2 lata. Stadion miał 6 renowacji. Koszty ostatniej renowacji, czyli od 2015 roku do 2017, wyniosła 130 milionów złotych. Co ciekawe, stadion nigdy nie gościł Igrzysk Olimpijskich. Drugą ciekawostką jest to, że w sezonie 2024 na każdym meczu było 100% zajętości stadionu, czyli równe 13 765 kibiców. Rekord toru wynosi 60,06 sekundy, a rekordzistą jest Tai Woffinden. Numer 5. Przenosimy się na zachód Polski, czyli na stadion Falubazu Zielona Góra. Pojemność tego stadionu wynosi 14 586 miejsc. Stadion zainaugurował 5 czerwca 1926 roku. Stadion na ulicy Wrocławskiej 69 miał aż 8 renowacji. Stadion w Zielonej Górze miał kiedyś przeznaczenie do lekkoatletyki, lecz z czasem stał się obiektem żużlowym. Jednak niezmiennie była też piłka nożna, lecz też z czasem przeniosła się na inne obiekty. Średnia frekwencja w 2024 roku w Zielonej Górze wyniosła 11 800 kibiców. Długość toru wynosi 344 metry, rekord toru wynosi 59,22 sekundy, a rekordzistą jest Przemysław Pawlicki. Numer 4. Przenosimy się teraz trochę bardziej na północ, czyli na stadion imienia Edwarda Jancarza w Gorzowie Wielkopolskim, gdzie jeździ na co dzień drużyna Stali Gorzów. Stadion ma pojemność 15 200 miejsc. Otwarcie stadionu odbyło się w 1951 roku. Stadion był budowany przez 2 lata, od 1950 do 1951 roku. Stadion miał jedną renowację, a trwała ona od 2008 do 2011 roku. Renowacja kosztowała około 40 milionów złotych. W kwietniu 2025 roku sponsorem tytularnym stadionu został Gospodarczy Bank Spółdzielczy w Gorzowie Wielkopolskim, a nazwę obiektu zmieniono na stadion GBS Gorzów imienia Edwarda Jancarza. Umowa została podpisana na 5 lat z możliwością przedłużenia. Średnia w 2024 roku w Gorzowie wyniosła 10 280 kibiców. Jeśli chodzi o długość toru, wynosi ona 329 metrów, rekord toru to 59,84 sekundy, a rekordzistą jest Mateusz Cierniak. Numer 3. Przechodzimy do top 3, a podium otwiera najmłodszy stadion na tej liście, czyli Moto Arena imienia Mariana Rossego w Toruniu, gdzie na co dzień jeździ drużyna Apatora Toruń. Pojemność tego stadionu wynosi 15 506 miejsc. Stadion otwarto 3 maja 2009 roku i przez swoje wymiary od początku był stworzony tylko dla żużla. Stadion był budowany przez 2 lata, a koszt budowy wyniósł 96 milionów złotych. W 2024 roku średnia frekwencja na meczach w Toruniu wyniosła 11 190 miejsc. Długość toru wynosi 318 metrów, rekord toru 56,50 sekundy, a rekordzistą jest Jack Holder. Numer 2. Na miejscu drugim jest stadion w Częstochowie, gdzie jeździ na co dzień drużyna Włókniarza Częstochowa. Pojemność tego obiektu wynosi 16 350 miejsc. Stadion otwarto 1 września 1946 roku. Jeśli chodzi o średnią frekwencję w 2024 roku w Częstochowie, to wyniosła ona 7428 kibiców. Długość toru wynosi 373 metry. Rekordowy czas wynosi 61,69 sekundy, a rekordzistą jest Jakub Miśkowiak.
Numer 1. I przechodzimy do pierwszego miejsca, a na nim jest stadion w Lesznie imienia Alfreda Smoczyka. Z obiektu korzysta na co dzień Unia Leszno. Pojemność tego największego stadionu żużlowego wynosi 16 760 miejsc. Stadion na ulicy Strzeleckiej 7 został otwarty 19 kwietnia 1953 roku. Jeśli chodzi o średnią frekwencję w Lesznie w 2024 roku na meczach, to wyniosła ona średnio 9742 kibiców. Długość toru wynosi 339 metrów, rekord toru to 59,60 sekundy, a rekordzistą jest Daniel Bewley. Tak więc to na tyle. Jeśli Wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów ze świata żużla. Także to na tyle na dzisiaj i słyszymy się następnym razem. Na razie i cześć!